Siemanko, jesteśmy na motoshow w Bielsku Białej i w dzisiejszym odcinku zutylizujemy trochę opony. Zapraszamy do oglądania. No, a żeby nie było zbyt kolorowo, to witam na moim kanale. No i zanim sobie pojeździmy, e, musimy przygotować parę rzeczy, między innymi zmienić magownicę, e, później ją odpowietrzyć, e, umyć całe auto, popakować kółka, porobić parę innych rzeczy, e, które będą nam niezbędne na samym evencie. Także roboty trochę jest, więc zapraszamy do oglądania. Wszystko już mamy przygotowane, ale wpadłem jeszcze na pomysł, żeby pościągać zderzaki, pościągać dokładki, żeby umyć wszystko pod nimi, bo ostatnio zauważyłem, że było tam dużo piasku, także właśnie to teraz robimy. No i co? No i myjemy furę. No ogólnie mieliśmy je ściągać całe, ale teraz sobie przypomniałem, że od dołu też są przykręcone i musiałbym przynajmniej podnieść na auto na wysokość śrubokręta, żeby, żeby albo grzechotki, żeby je odkręcić, więc tylko je odchylimy i umyjemy, przepłukamy pod nimi, będzie gitara. No i super, ogólnie miało to być zrobione już na wośpa, no ale jakoś tak nigdy nie było czasu, no a teraz już by wypadało, więc mamy jeszcze tylko z drugiej strony, no i lecimy dalej. Także pakujemy opony, pakujemy kółka, jedziemy na warsztat je zmienić.
Siemaneczko, jest piąteczek, fura już jest przygotowana, wycacana, wylalana, także miejmy nadzieję, że nie będzie żadnych komplikacji na miejscu. No i co? Plan jest taki, że jedziemy ją zawieźć na miejsce do Bielska, wracamy tutaj, pakujemy oponki na busa, namioty, inne, inne pierdołki. No i co? No i widzimy się w sobotę rano. Jesteśmy po pierwszym przejeździe e, i ogólnie jest mega przyczepnie, no zresztą jest sucho. E, trasa jest dość skomplikowana, jest wymagająca. No ale co, musimy przejechać parę razy, wyuczyć się jej. Jutro są kwalifikacje, dzisiaj luźne jazdki, więc zobaczymy, jak będzie. Ogólnie jest super.
Dwuja i gazu, ja, nie, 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 nie.
<laughs> O.
Yeah, look, I ain't about to tell you twice. We on different levels and you better get the balance right. We not eye to eye, we are not alike. You couldn't even be me in another life. Don't hit me on my phone, yeah, I get back when I'm posted. They wanna blackmail cause they see I'm going posted. I've been at the top since I came over. I've been in control, yeah, it's game over. Born great, no, I ain't asked for it. Chasing the throne, I'm coming back for it. I never quit, fading the black for it. Never hang it up, I need a plaque for it.
Huh. Right or wrong, you can try to fake it, it won't last long. Huh. Right or wrong, running down the floor, but if the team's strong, huh. I would never let up, I'ma last forever. That's how I'm moving on this side. I would never let up, I'ma last forever. That's how I'm moving on this side. This side. This side.
Look, yeah, I took some losses, but I turned it to a win, though. Loving where you at, they ain't seen where you been, though. See the numbers, I'ma run it up again. I can take it over when I want to, cause I can. Cause I can. Ain't nothing left, I had to get.
Półośka! Trzeba zmienić. To już miała pytania wcześniej, ale myślałem, że dojeździ, ale nie dojeździła. <laughs> Ale mamy na zapas, więc zmieniamy i jeździmy dalej. Jesteśmy właśnie po wymianie półosi, mamy godzinkę przerwy, odpoczywamy, idziemy coś zjeść. No i przede wszystkim chcielibyśmy wam pokazać, co jeszcze oprócz latania bokiem możecie zobaczyć na motoshow. Także zobaczcie sami.
Ale moruę!
Wczoraj było dane mi być na wydarzeniu, o którym było dość głośno w mediach. To, co tam zobaczyłam, to po prostu przeszło ludzkie granice możliwości. W pierwszym momencie, co najbardziej mnie uderzyło, to te wypasione fury.
Co na pewno warte jest pokazania, to ta B pięć tutaj za mną. E, Szczegółów na temat silnika, tak de facto silników, bo są dwa. Nie znam, ale zobaczcie sobie na przebitkach dokładnie, jaka tam jest moc i tak dalej, także zobaczcie sami. Ogólnie pierwsze założenie mojego auta było takie, że miało stać sobie gdzieś tutaj między tymi syndykatami, powiedzmy. <laughs> No, ale skończyło jak skończyło, także miejmy nadzieję, że w przyszłym roku uda się tutaj wystawić moją E trzydzieści razem z nimi i przy okazji pojeździć, polatać bokiem. Ogólnie jest tu tyle ciekawych aut, że jeśli zatrzymać by się przy każdym chociaż przez minutę, to naprawdę brakłoby nam dnia. <laughs> No, a chociażby tutaj stoi B M eczka serii siódmej, moje niespełnione marzenie. E, może kiedyś się uda, akurat nie w srebrnym kolorze, tylko w czarnym i koniecznie z V osiem, ale świetne auto moim zdaniem. Cześć wszystkim, witajcie w dniu drugim, jest niedziela. E, my jesteśmy już po paru przejazdach. E, szczerze mówiąc, byłem pesymistycznie nastawiony do dzisiejszej jazdy po dniu wczorajszym, bo nie do końca dobrze sobie wyczułem auto na tej trasie, a jest dość wymagająca. E, ale po pierwszych paru przejazdach jest fajnie, także myślę, że kwalifikacje pójdą spoko. E, właśnie się w tym momencie zaczęły. E, my mamy końcowe numerki, więc ogólnie zanim wystartujemy, minie trochę czasu. No i co, czekamy i patrzymy, jak inni jeżdżą.
Jak nastawienie przed jazdą?
No ogólnie mieliśmy jechać później, a chyba jedziemy za chwilę, bo się coś parę osób wysypało. No co, no bez stresu, no znaczy no bez stresu, no stresuję się, no ale będę sobie mówił, że bez stresu, żeby było na spokojnie, to tylko kwalifikacje.
Będzie git.
Whoa! Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah. Mayweather with the defense. I don't care what a critic gotta say, I got 'em picking up the pieces. That I mean you really playing with your life. I'm about to come and run it all back. I'm the new era, about to snap back. You ain't fitted for it, cause you all cap like. Hold up, I shoot my shot, wait, hold up. I'm really about to run this go up. You know it's all net when it go up. Ain't got no other plans, you don't need to understand, ayy. We on overtime, you don't need to understand, ayy. You just show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. 'Cause it can get dangerous. 'Cause it can get dangerous. Dangerous. 'Cause it can get dangerous.
Dominik, no i jak?
No co, no mogło być lepiej. W ogóle będzie mnie słychać, bo wydech tu ten.
No drzyj mordę, to będzie
Dobra, było okej, nie jestem w stu procentach zadowolony, no ale co, to tylko zabawa, pokleimy sobie jeszcze parki, no i zobaczymy, bo jak się dostałem, no to fajnie, jak nie, no to trudno.
Miejsce piąte z kolei to Patryk Graca, zaś miejsce czwarte to Piotr Pończak. Miejsce trzecie, czyli podium kwalifikacji, Oskar Magiera. Miejsce drugie Robert Bednarz i miejsce pierwsze Ryszard Wiewióra. Wielkie brawa!
Są już wyniki, niestety nie udało się dostać, no ale trudno, spróbujemy za rok, ale trójka naszych chłopaków y, się zakwalifikowała do top szesnaście, więc zaraz zobaczycie ich zmagania na torze.
Uh, the fast life, the fast living. They see the ambition, they know I'm past driven. Look, we are not the same, this is not a game. I be swerving through the city in and out of lanes. Yeah, cause if I see it, then I want it, then you better know I got it. Ain't no options, I'm about to do the damn thing. I'm an outlaw, you can never catch me. I'm in first place, you can never. These are the moments, only got one life. This is your moment, whether wrong or right. Be your own enemy, your own enemy, your own enemy, yeah. When I fall, I keep running. Feel the pain, but I love it, yeah. You ain't by that fast life, huh? Hundred on the dash with the cash light. You ain't by that fast life, huh? Big
Dog status, what your status like? You ain't bout that fast life. She know a hundred duffels is the bag price. You ain't bout that fast life. Six speed, yeah, I'm smashing on the gas, gas, gas. Keeping it moving, don't switch up my code. Life full of circles, we out the A four.
Look, yeah, I'm about to ride it till the wheels fall off. Yeah, I'm about to run the game, I ain't never dropping off. Unless we talking about a bag, put a duffel on the dash. Yeah, I'm really about to swerve. Happy foot up on the gas with it. Trunk tracks when the cash in it. Passionate, long range when I'm passing it. All drive, I ain't stopping unless I'm crashing it. And even that wouldn't stop me from going after it. These are
Jesteśmy już w sumie po evencie. Chłopcy jeszcze, że tak powiem, kończą drift taxi. Oskarowi udało się dostać do top cztery, także gratulacje dla niego. No a my co, no zaraz się pakujemy. Ciężko mi się w sumie odnieść do całego wydarzenia, bo jest to mój pierwszy event tutaj, w którym biorę udział. Zawsze byłem jako widz. Było ogólnie super, ja jestem mega zadowolony. Mogło być wprawdzie trochę lepiej, jeśli chodzi o mój przejazd kwalifikacyjny, no ale cóż, poprawimy to w przyszłym roku. No i przede wszystkim więcej mocy, bo jednak to trzy litry nie chce wstawać. Także co, widzimy się w następnym odcinku. Siemanko!